Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Ania i widzimy się dzisiaj w filmie teście podkładu. Jak widzicie, oczy już mam prawie zrobione, brakuje dolnej powieki, ale na twarzy nie mam nic, więc będziemy dzisiaj testować. I będziemy dzisiaj testować podkład z Heana Never Be Better. To jest podkład bardzo mocno kryjący, płynny, więc mam szczerą nadzieję, że pozakrywa wszystko, co tutaj chciałabym zakryć. I ja teraz Wam przeczytam, co producent mówi o tym podkładzie. Jest to płynny podkład mocno kryjący, długotrwały, skutecznie maskuje niedoskonałości cery bez efektu maski. Zapewnia jednolite, wysokie krycie, pozwala je stopniować, zwiększać. Wygładza, kontroluje nadmiar wydzielonego sebum, tworzy niewidoczny efekt drugiej skóry. Cera wygląda nieskazitelnie i świeżo, w każdym świetle nie pozostawia smug. Więc opis jest bardzo obiecujący. Ja sobie jeszcze tutaj na stronie Heana znalazłam, że produkt ma 35 ml i kosztuje 36 zł, więc wydaje mi się, że cena nie jest tragiczna, jeśli chodzi o jego pojemność, bo w większości podkłady mają 30 ml, a ten ma 5 więcej. Jest to produkt przeznaczony do skóry tłustej, mieszanej i normalnej. Jak wiecie, mam skórę suchą na strefie T, no i normalną na policzkach, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi na mojej cerze, czy cery suche również mogą go stosować. Jest to lekka formuła, perfekcyjnie dopasowuje się do struktury skóry bez efektu maski. I myślę, że to jest tyle najważniejszych informacji, które musimy wiedzieć na sam początek. On występuje, moi drodzy, w 5 odcieniach. Ja mam dwa. Mam odcień 100 Vanilla Milk, który jest bardzo jasny i który ma, myślę, że użyję w tym makijażu, oraz 101 Natural Creation, ale on jest dużo ciemniejszy. Patrzcie, jaka jest różnica. Jest on zapakowany w szklane opakowanie. Jest to najlepszy produkt 2018 roku i on swoim opakowaniem przypomina te podkłady z Catrice, które bardzo dobrze się sprzedają, mają dobrą opinię, ja go oczywiście nie testowałam, więc odkręcam. To jest produkt z pipetą, jak sama nazwa wskazuje, on jest płynny, ale przed użyciem należy go wstrząsnąć. Więc ja sobie tutaj tą pipetę otwieram i nałożę sobie na dłoń. Tak wygląda kolor. Myślę, że ogramy go, ale powiem Wam szczerze, że średnio się to tą pipetą mi nakłada. O, teraz idzie. Dobra.
On jest lekko lejący, ale nie bardzo. Pachnie tak sobie. Ja tutaj mam gąbkę. Najpierw sobie nałożę na twarz i zaraz będę rozprowadzać. Jak widzicie, jest dość jasny, ale ja się tym nie przejmuję, jak wiecie pewnie albo i nie. Ja zawsze <laughs> wolę mieć jaśniejszy podkład niż ciemniejszy, bo ten jaśniejszy zawsze sobie możemy wyprowadzić, troszeczkę przyciemnić pudrem, a potem konturowaniem, no ale z ciemniejszym no już nic za bardzo nie zrobimy. On jest fajny, bo nie jest różowy, nie ma w ogóle różowych tonów, jest beżowy i nie jest też zbyt żółty. Jeśli chodzi o krycie, no zakrył mi tutaj to, co chciałam. Jest trochę widoczne, no ale dobra, ja sobie poklepię i zaraz do Was wrócę. Ok, no i jak wygląda ten podkład na buzi? Jeśli widzicie, on jest troszeczkę za jasny, chociaż do przejścia. Ma naprawdę dobre, bardzo dobre krycie, przykrył wszystko. I na czole jest średnio widoczny. Najbardziej widoczny jest tutaj, w okolicach policzków. Nos fajnie też przykrył i zgadzam się, że nie smuży, ale mam wrażenie, że on osiada troszkę i jeśli go będę chciała przypudrować, ale chyba bardzo niewiele, jeśli w ogóle. Bardzo się nad tym zastanawiam, bo on zastygł i wydaje mi się, że nie będzie się ścierał. No to on po prostu zrobi mi wielką machę, więc myślę, że go za bardzo nie będę pudrować, tylko po prostu wykonturuję twarz. No, przykrył wszystko. No, troszeczkę jeśli chodzi o cerę, no to jest widoczny, troszeczkę mi się po prostu osadził na buzi, ale to pewnie ze względu na to, że ja mam suchą cerę, a on jest dedykowany cerom tłustym. Pewnie z tłustą cerą bardziej by się polubił, bo to sebum bardziej by współpracował z sebum i po prostu z przetłuszczającą się cerą. No moja taka nie jest, no ale ja i tak go przetestuję, więc ja teraz troszeczkę zniknę. Dokończę makijaż twarzy, dokończę sobie dół powieki i wrócę do Was z efektem końcowym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kochani, i tak prezentuje się cały makijaż. Jak widzicie, mam wykonturowaną twarz. Zapomniałam dać rozświetlacza. Jak to się stało? Już wracam z rozświetlaczem. Nałożę sobie ten z palety Affect, bo ten mam pod ręką. O, no. Od razu lepiej, ale przejdźmy do podkładu. Jeśli chodzi o podkład, to jak widzicie, spoko udało mi się ten kolor jakoś wyrównać, bo on troszeczkę zoksydował. Nie pudrowałam go w żadnym wypadku, nałożyłam tylko bronzer i jak widzicie teraz rozświetlacz, no i pomadkę, no i oczywiście korektor. Jeśli chodzi o korektor, to również jest Hean i tutaj nam wiercą i po prostu powiem Wam, że włączam Film i oni zaczynają wiercić, ja nie wiem, cały dzień nie wiercą, a jak ja włączę kamerę, to nagle zaczynają. Okej, jestem. Mam nadzieję, że już nie będą wiercić, więc tak jak mówiłam, nie przypudrowałam, jest tylko rozświetlacz. I buzia wygląda ładnie. Nie jest ściągnięta, ale ja też przy podkładach matujących nie mam za bardzo uczucia ściągnięcia podczas noszenia. Jest lekko widoczny ten produkt tutaj na środku twarzy. Muszę się podrapać. Czoło jest bardzo ładne, no i boki też są ładne, tylko tutaj, jeśli będzie się coś działo w ciągu dnia, to przewiduję. Jak widzicie, jestem matowa, nieprzypudrowana, więc na propsie. Wrócę do Was za kilka godzin z tym, jak wygląda moja twarz. Mam nadzieję, że będziecie ciekawi efektu, bo ja będę bardzo. No i przychodzę do Was z podsumowaniem testu podkładu. Jak widzicie, trochę się świecę, ale nie przypudrowałam się. Jednak z daleka nie wygląda to tak źle, ale już z bliska gorzej. Jak widzicie, tu wszystko mi widać. W ogóle on się trochę zważył na środku twarzy. Na nosie wygląda spoko, o dziwo, ale na reszcie twarzy no troszkę najbardziej na brodzie tak naprawdę i pod oczami wygląda najgorzej. Wygląda bardzo ładnie na czole i tak jak wspomniałam na nosie, ale tutaj poliki i broda no nie wyglądają za dobrze. Więc tak naprawdę test jest w połowie zdany, bo na połowie twarzy wygląda naprawdę super. Ja będę go jeszcze testować i będę go próbować mieszać z innymi podkładami. Mam nadzieję, że da jeszcze lepszy efekt, może się sprawdzi. Więc z testu wynika, że jest to podkład zdecydowanie, jak mówi producent, dla cery tłustej, normalnej i mieszanej. Cera sucha nie polubi się z nim tak dobrze, ale wydaje mi się, że jeśli chcecie mieć większe krycie podkładów swoich, których używacie trochę lżejszych, możecie jak najbardziej go dokładać, no i po prostu testować. Ja go na pewno będę jeszcze testować, podoba mi się naprawdę na czole i na nosie, nieprzypudrowany. Ja go nie przypudrowywałam, zaznaczam to, więc jest spoko. To oznacza, że on zastygł i że się nie przemieszczał. Gdybym go jeszcze przypudrowała, pewnie suchą miałabym bardzo cerę. Może wyglądałby lepiej. Tutaj zostawiam pytanie otwarte. Dajcie mi znać, czy Wy go testowałyście. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!